Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy Maryja zapytała anioła, jak się to stanie? Często wyobrażamy sobie, że wiara to postawa tak niezłomna, że nie ma w niej żadnych pytań i wątpliwości. Tymczasem Maryja udowadnia nam dzisiaj, jaka jest wiara prawdziwa. Ona, matka wiary, przewodniczka wiary, ona pierwsza wierząca, zapytała anioła, jakże się to stanie, bo nie wiedziała. Jakie to piękne, że mamy w niej pocieszenie, gdy my stawiamy sobie i Bogu wielkie pytania, gdy błądzimy, gdy wątpimy, gdy potrzebujemy, by nam ktoś wytłumaczył. Do zobaczenia jutro.